Elo, nagrywamy film Wigilijne trenowanie u Bartosza. Ty, a to nie jest za dużo na początek?
Nie, nie jest za dużo, tylko...
O, jest godzina osiemnasta piętnaście, dwudziestego czwartego grudnia, czyli Wigilia. Będziemy robić trening. Najpierw samym gryfem.
A, no tak.
To są jakieś te. O co tu chodzi? A, czekaj, wiesz co? Pa, ty.
What? Bro, what are you?
Czego wy nie rozumiecie?
No i jak to? A.
Oh, okay.
Dobra.
Mówiłem, że nie jest za ciężko.
Mogłem statyw wziąć. Nie wziąłem statywu, nie byłem przygotowany aż tak na to.
Myślenie nie boli.
Przy okazji, jak widać, zmieniłem włosy w ciągu jednego dnia. Już dzisiaj nogi były robione.
Jest tu pas?
Je, e,
Do czego pas?
nie ma tu pasa?
Bo zaczynam zawsze od dipów.
Dipów? Z pasem chcesz ro- z ciężarem chcesz robić dipy? Ej, czekaj. Dobra, trzymaj, muszę się rozgrzeć. To dzisiaj maksy na ławę robimy. Dwa dni temu klatę robiłem. Dobra, dzisiaj sto czterdzieści robimy na klatę. W takim razie. Rozgrzewasz się?
No, rozgrzałem się dalej, no.
No, ale na ławie. To dwadzieścia kilo? dwadzieścia kilo. Pięknie. Rozgrzewka. Hmm. Co to w ogóle za nuta, ale się mogę <laughs> wiedzieć? Bo tak teraz myślę dopiero, co to za nuta? Też się tu może rozgrzeje. O, patrz, jak się rozgrzewał. czterdzieści kilo. Ile dzisiaj chcesz zrobić?
Jest osiem dych?
Stu, stówę musisz, co nie? Łapa nie jest taka zła wcale. Weź, weź mi tak. Nie no. Dobra. Jest taka, że to jest sześćdziesiąt kilo. I chyba nie ma tyle ciężaru, żeby zrobić jakiegoś maksa dobrego. Z tego co...
Jest, jest.
No jak, są te dziesiątki? sto? Nie wiem, czy wyjdzie tyle, bo chyba tu nie masz na ciężaru więcej.
Ty, ale...
Co to jest?
Co to jest? <laughs> To nie jakiś nadgarstek? Nie, ja nie wiem, o co tu chodzi.
I'm sorry. Mama, please don't you cry. I'm sorry. I just called sometime. I'll be home soon. It won't be long, I promise. I will be okay. Just wipe those tears off of your face. I'm sorry. I won't right my wrongs. I'm guilty. Lord have mercy. Please forgive me. Mama, please don't you cry. I'm sorry. one hundred forty-five days I'm counting. Trying to hold on, but the time goes slowly. two hundred twenty-five ice cold showers. Hurricane hit my cell and get no power. Trying to walk a narrow straight path. It's a battle. Kinda hard to walk when you're chained in shackles. My soul bleeds through these four walls. My heart aches after phone calls. Mama, please don't you cry. I'm sorry. I just call sometime. I'll be home soon. It won't be long, I promise. I will be okay.
Ile to masz w ogóle? Ty liczyłeś?
Nie.
Na wyczu...
dziesięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem.
Na wyczucie robimy szczerze. No w sumie jest siła. Jest dobrze. Kurde, ty, jaka ładna.
Greckim.
Leciutkie. piętnaście kilo. Dobra.
Mm, ja chyba sobie hantlami.
Robię, robię plecy teraz. Od razu.
No to ja od razu to. A potem biceps.
Dobra, kolejna seria.
To me.
Motywacja. <laughs> No właśnie tu nie ma większych handli.
No.
Najgorsze.
Okay, just wipe those tears off of your face. I'm sorry. I won't right my wrongs. I'm guilty. Lord have mercy, please forgive me. Mama, please don't you cry. I'm sorry. Give you my heart that's filled with pain. Give me my freedom. Take off these shackles, they hurt my hands. Let me go home. Cold shower, cold bath, cold food, cold.
Nie mogę się na mnie patrzy przez po jakąś parę, jak to wygląda, jak na mnie patrzy, jak ja to robię. Nie mogę wytrzymać.
Kurwa spiął.
Który przyczep?
Ten.
Ale w porównaniu do tego, jak wyglądałeś w zeszłym roku, to jakiś taki malutki jesteś.
Widzisz? No bo ja pół roku na siłownię nie chodziłem.
A.
I ty robisz te nogi? Ja dzisiaj rano robiłem nogi.
A ty się śmiejesz, no skąd to pa?
Ja się, ja się nie śmieję. Wszystko jest okej.
Nie. Ja już dzisiaj nogi robiłem, teraz ty musisz zrobić. Aha. Znowu to?
To nie z tej strony.
No w sumie coś widać.
Teraz lepiej?
No, tylko tu głupie światło szczerze od tej ręki jest.
Z drugiej strony.
Ja może z tobą mi to zrobię zaraz.
Tak?
O. No, coś tam chodzi, ładnie. Dalej spamuję trzynastą serię. Jak ty trzymałeś to?
Tam przed tym, przed tą kuleczką, no.
Tu? No. Widać czy nie?
Coś tam widać.
Średnio.
Wyjaśnij mi ktoś, po co jest to krzesło tam. Co ona tam robi, Bartosz? To powinieneś wiedzieć.
No.
Do otwierania okna jest, bo tam kurwa na ten.
Aha, myślałem, że usiąść sobie można. Kolego, my tu ćwiczyli, to nie może trwać siedem minut samej muzyki.
Ja za...
Picia nie ma. Bo to jest prawdziwa mordownia, tutaj nie ma picia. Tu się tylko <laughs> ćwiczy. Te one w ogóle tej samej wagi są, czy nie? Dobrze. Ty, ale w tym lustrze to w sumie ładną masz łapę, taką, taką dużą nawet, się wydaje.
To lustro powiększa to.
Znaczy, znaczy, no bo
No, lustro powietrze.
Nie, naprawdę.
gruba łapa, ale ładna.
To poczekaj.
No i wyciskaj. Chciałem, że spadnie zanim. No, widzisz do dołu. No.
Bardziej mi to przeszkadza niż pomaga.
No, trochę trzeba się nauczyć używać, ale ogólnie jest bardzo spoko.
Ale pielęgniarka byłaby zadowolona, jak mi żyły wychodzą. Zobacz, jak mi ścisnąłeś.
Ja, ja wiem, bo ja mi cały czas ślady zostają. Dobra, osiemdziesiąt. Robimy, nie, nie potrzebuję. Dobra, osiemdziesiąt kilo. Zapali żelazo.
Dupa podniesiona.
Co?
Dupa podniesiona.
E, tam. Będzie pompa zaraz. Gorsze, bo podobno te dwudziestki ważą dwadzieścia trzy kilo.
Ale jak on nie wyciśnie tego, to bije, bo tego nie podniosę.
To jest chyba dwadzieścia trzy kilo, tak? A nie?
Tak, dwadzieścia trzy, no.
Czyli niby wychodzi osiemdziesiąt sześć. No zobaczymy.
No w górę nie pomaga, tylko do dołu.
Ty, dobra. Ty, zostaw. Musisz oszczędzać siły. Ty myślisz, że to waży osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt sześć?
osiemdziesiąt chyba bardziej.
No bo to jest niby...
To jest niby dwa trzy.
To jest niby dwadzieścia, co nie?
Niby.
Ale to tak... Nie wiem.
A skąd dwa, trzy?
Kolega kiedyś ważył.
Ale nie... Powiększę.
No i co tak stuwa została. Mhm.
Co tam gadasz jeszcze biorze? No, tak myślałem.
Dla większych zawsze jest miejsce, tak?
Szkoda, że nie butelki, to by mi miejsca popilnowała.
Ale...
O, tu lustro Johnny.
<laughs> Johnny! Ale powiem szczerze... No właśnie, to ja załapię. E, ta rybka ładnie pompuje, co? Od babci świąteczna.
Do końca miesiąca już nie ten trening.
To jak dobrze liczę.
Ja na siłownię znowu pójdę za rok.
No ja pewnie... Ja w piątek, bo to będzie być otwarta dopiero. Hmm.
Jednorącz.
To?
Jednorącz.
Nie znam.
<laughs> No czemu taki mały ciężar? Ty, to wstyd w ogóle to pokazywać. Weź tam... <laughs> Weź tam...
Zrobiłem wcześniej większym na sześć powtórzeń, teraz chcę dobić.
Ale dwa kilo to jest więcej niż jedno, ale dalej mało. Dobra, to się doda w montażu.
Co się doda?
Nie, żeby skoczyć z pięć kilo to nie.
A, w sumie coś tam pokminie.
Jak to się rusza?
Ty tego nie ruszysz, człowieku.
<laughs> Okej. Ju- już? Mam nagrywać? Ale że to będzie montowania, szczerze. Tu. Będzie tyle montowania, coś czuję. Jak tutaj jest pół godziny nagrania i trzeba to wyciąć teraz. Wiosłowanie w sumie nie tak źle. Gdzie on jest? Maszynę tworzę, jakieś duchy grają na pianinie. Co tam się dzieje? Halo?
Nie podpisałem tego.
Oświadczenie?
Ale jestem pełnoletni. Pączek. Ale ja już szczerze zrobiłem wszystko, co miałem zrobić.
Trening?
No. A ty?
Jeszcze maszynę barki wykminiłem tu.
A jestem tak zmęczony, chłopie, muszę się iść na...
Patrz. Super maszyna.
Wymyśliłem nową maszynę barki tutaj u ciebie. Patrz. Spróbuj zaraz, bo fajnie siada.
Tak, tylko ja już zrobiłem trening.
Jedną serię jak zrobię, ja też robiłem trening nóg. I jeszcze robię tu.
Nie za dużo towaru tam jest naładowane, jak na...
Jak on to podnosi nawet.
No ale jak na moją przerwę.
Spróbuj, przecież mówię, dwa powtórzenia zrobić, będzie dobrze. Bo po prostu fajnie siada to akurat.
Jest w ogóle równo?
Jest równo, nie martw się. Widzisz?
Nie, dobra.
Spoko siada, mówiłem. Że to fajne. <laughs> Picia brakuje.
Alkoholik.
Robisz teraz. A to jest twój plecak?
No? A co? No ale kąt. Nie no, w sumie dobrze. Hmm.
Płaska hantle dwadzieścia osiem razy.
To jest plan.
D- Najpierw płaska hantle dwadzieścia osiem kilo na dziesięć na cztery serie.
A to kilo chyba. No.
O, to już widzę, że słabo rozpisane.
X D.
Dipy dziesięć razy.
Trzy kilometry bieg wsteczny? Co to znaczy do tyłu? <laughs> Czy co?
O H P, pusta sztanga dziesięć razy na cztery serie. A, to jakiś człowieku.
Podciąganie biceps fo...
Bociany dziesięć razy dziesięć.
Fo... Focze czy forze?
Focze.
A, biceps, wyciąg, narciarz, ławka, pull-upy. Pull-upy na końcu dawać?
To jakiś chłopie broku rozpisał ten plan chyba.
<laughs>
<laughs> Nauczy W F.
Broku, brokoło głowy. <laughs>
Dobra.
Podamy?
Idę pić.
Oh.